Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Magdalena Antoszak.
Dobry wieczór, mija godzina 18:30, czas na najważniejsze informacje z regionu. Zapraszam na serwis.
My jesteśmy, mówiąc po sportowemu, jak sztafeta. Będziemy się uzupełniali, będziemy sobie wzajemnie kibicowali.
Widzowie bardzo oczekiwali powrotu poranków, mieliśmy mnóstwo maili, telefonów. Widzowie mówili, że chcą porannego programu, lubią zaczynać dzień z TVP3 Opole i ja jestem bardzo dumny, że te poranki wracają.
Przerabiamy to na miejscu, robimy taki pokaz całego szypułkowania, czyli oddzielania tych zielonych końcówek szypułek od jagód.
Prawo i Sprawiedliwość zakończyło pracę nad nowym programem wyborczym. Jego punkty mają być ujawniane stopniowo, a pierwszy z nich poznamy jutro. Tak zapowiedział wicepremier Jarosław Kaczyński podczas dzisiejszego pobytu w Kielcach, gdzie prezes Prawa i Sprawiedliwości będzie jedynką na liście. Dominik Cierpioł.
Zgodnie z zapowiedziami prezes Prawa i Sprawiedliwości otworzy wyborczą listę w stolicy województwa świętokrzyskiego. Drugie miejsce na liście w Kielcach to Anna Krupka, wiceminister sportu. Trzecie poseł ze Starachowic Krzysztof Lipiec.
Dlaczego ja tutaj? Dlaczego na pierwszym miejscu tej listy jest szef partii i obozu rządzącego? Otóż, proszę Państwa, odpowiedź jest prosta. Polska jest jedna.
My jesteśmy, mówiąc po sportowemu, jak sztafeta. Będziemy się uzupełniali, będziemy sobie wzajemnie kibicowali.
Stawka tych wyborów jest bardzo wysoka, bo tu przecież chodzi o Polskę tak naprawdę. Jaka będzie Polska, czyja będzie Polska, w jaki sposób nasza ojczyzna będzie się rozwijała.
I czy będzie bezpieczna, bo jak przypominają politycy Prawa i Sprawiedliwości, dzisiejsza opozycja sprzeciwiała się budowie zapory na granicy, a lata wcześniej nie zgodziła się na budowę amerykańskiej tarczy antyrakietowej w Polsce.
Mam nadzieję, że ten nasz cel, ujęty w krótkim haśle bezpieczna przyszłość Polaków. Otóż, że ten cel zostanie zrealizowany.
Gotowy jest już program wyborczy. Pierwszy jego punkt mamy poznać w poniedziałek.
Program, jak to zwykle u nas, obejmuje Ogromny zakres spraw, niekiedy nawet dość szczegółowych. Taka jest tradycja naszej partii.
W ten weekend poznaliśmy nazwiska polityków na wszystkich regionalnych listach.
Zależało nam na tym, aby to były osoby zaangażowane w sprawy swoich regionów, osoby wiarygodne, uczciwe przede wszystkim i przyzwoite i dlatego bardzo mocno te osoby weryfikowaliśmy.
Nieco gorzej wygląda to w przypadku opozycji.
Nikt mnie o to nie pytał.
To burmistrz Pasłęka Wiesław Śniecikowski, który znalazł się na liście Koalicji Obywatelskiej w okręgu elbląskim, jest przeciwnikiem aborcji.
Jako katolik jestem jej przeciwnikiem i uważam, że człowiek powinien robić wszystko, żeby życie chronić.
Podejmował decyzję, która jest decyzją z gruntu ludzką, jak przyszłości kobiety jako matki i Polski.
Innego zdania jest Donald Tusk, który rok temu zapowiadał, że nie wpuści na listy przeciwników aborcji.
Ja w tych sprawach będę bezwzględnie egzekwował swoją pozycję w Platformie w czasie kształtowania list do parlamentu.
Tej przedwyborczej obietnicy nie udało się jednak dotrzymać.
Że my gwarantujemy
Dla TVP3 Dominik Cierpioł, TVP Info.
kobietom podejmowanie tej decyzji, to nie będę chciał się później wstydzić.
Dożynki, czyli dziękczynienie za plony, to święto rolników, dzięki którym możemy każdego dnia sięgać po świeży chleb. Tegoroczne wojewódzkie obchody odbyły się w Polskiej Nowej Wsi na terenie Aeroklubu Opolskiego.
Uroczystą mszą świętą rozpoczęły się dożynki wojewódzkie. Nasz region jest silny pod względem rolniczym, ale żniwa każdego roku obarczone są obawami związanymi z pogodą.
Rolnictwo się rozwija przede wszystkim dzięki oczywiście naszemu uczestnictwu w Unii Europejskiej, bo 20 lat, które będziemy w przyszłym roku obchodzić, to jest wielki, naprawdę wielki skok cywilizacyjny, jeżeli chodzi o rolnictwo. I to przede wszystkim w kierunku ułatwienia pracy na roli. Ale też wiemy, że nie jesteśmy w stanie wpłynąć na suszę, na wichury, na deszcze. Dlatego też często odwołujemy się do opatrzności Bożej.
Pola często przekazywane z pokolenia na pokolenie czasami zmieniają swój charakter i obsiewane są nie tylko zbożami. Zauważalne są nowe trendy w uprawach.
Stajemy się otóż jednym z województw, w którym to winiarstwo zaczyna coraz bardziej przodować w województwie opolskim. Pojawia się też nieśmiało jeszcze, co prawda, ale już uprawy chmielu. Pojawiają się, czy powracają znowu drobne na razie pierwiastki, jeżeli chodzi o uprawę tytoniu, no i pszczelarstwo.
Jednym z ważniejszych elementów dożynek jest prezentacja koron dożynkowych. Tegoroczna była bardzo okazała. Każdy z wieńców zasługiwał na uwagę, bo to misterne i wielogodzinne dzieło rąk ludzkich, które żeby powstało, musi być zaplanowane wiele miesięcy przed dożynkami.
40 koron na 72 samorządy gminne, miejskie, to jest wyczyn naprawdę pozazdroszczenia i to pokazuje też, że Opolszczyzna rolnictwem stoi.
Każda z koron miała swój niepowtarzalny charakter. Jedna z 40 wyróżniała się wielkością. Miała blisko 290 cm wysokości, prawie 150 cm szerokości. Zaprojektował ją sołtys Jaryszowa. Prace trwały od stycznia, a przy jej wykonaniu uczestniczyło 50 osób.
Najwięcej wysiłku kosztowały te koronkowe elementy.
Bo to jest blisko 800 metrów łańcuchów z ziarenek. Każde ziarenko trzeba było pojedynczo nabić, wszystko później wysuszyć, wszystko pozbijać blisko siebie, żeby to ładnie wyglądało. Więc to naprawdę można powiedzieć, że same ziarenka to jest blisko 600 roboczogodzin w skali około ponad 1000-1100 roboczogodzin, które poświęciliśmy na tą koronę.
Konkurs na korony dożynkowe odbył się w trzech kategoriach: korony kłosowo-ziarnkowe, ziarnkowe oraz prace plastyczne i debiut. W tej ostatniej kategorii wzięło udział m.in. sołectwo Wierzbie. Panie wplotły w wieniec wiele zbóż.
Mamy tutaj żyto, owies, pszenicę, mamy proso, różnego rodzaju kwiaty suszone, trawy, owoce, warzywa.
Czyli wszystko to, co powinno się w koronie dożynkowej znaleźć. Komisja bacznie przyglądała się prezentacji wieńców, bo ocenie podlega kilka elementów.
Związki z tradycją, z dziedzictwem kulturowym. Dalej oceniamy również całą drużynę, która tę koronę przedstawia, jak te panie są ubrane, jak są przygotowane, jakie wszystkie inne rekwizyty towarzyszą tym koronom.
Organizacja dożynek wojewódzkich to duża odpowiedzialność, ale mimo początkowych wątpliwości dziś wójt gminy z dumą mówi o realizacji tego wyzwania.
W tym sercu Opolszczyzny pokazaliśmy, że jesteśmy gminą godną do organizacji dożynek wojewódzkich. Jestem dumny przede wszystkim z mieszkańców.
Napracowali się bardzo. Przed każdą posesją można było oglądać pomysłowe i humorystyczne ozdoby. Fantazji nie brakowało.
Postawienie tego wszystkiego, co tu stoi, trwało nam 3 dni. Tylko że każdy belot, jak to rolnicy nazywają, każdy gospodarz miał to w domu i sobie według swojej wizji dekorował.
Dożynki wojewódzkie to jak co roku okazja do ogłoszenia wyników konkursu na najpiękniejszą wieś. Tym razem ten zaszczytny tytuł zdobyła Oleszka w gminie Zdzieszowice.
Ciąg dalszy konfliktu między Witoldem Zembaczyńskim a Pawłem Kukizem znajdzie finał w sądzie, zapowiada muzyk. Poseł Koalicji Obywatelskiej zarzucił jedynce z listy Prawa i Sprawiedliwości korupcję polityczną. Paweł Kukiz nazywa to pomówieniami, za które zamierza pozwać Zembaczyńskiego w trybie wyborczym. Przypomnijmy, Witold Zembaczyński zażądał zwrotu ponad 4 milionów złotych, które Fundacja Potrafisz Polsko otrzymała z budżetu państwa i dowodził, że instytucja nie działa pod adresem zgłoszonym w KRS. Kukiz przyszedł na konferencję prasową swojego oponenta i odpierał jego oskarżenia. Polityk wyjaśnił, że za swoją pracę zarząd nie otrzymuje wynagrodzenia, a cała suma zostanie wydana na platformę do e-votingu oraz podręczniki i książki. Dodał też, że siedziba fundacji została przeniesiona po nagonce medialnej na instytucję, w której zarządzie zasiada.
Teraz Kukiz zamierza pozwać Zembaczyńskiego w trybie wyborczym. Tego typu sprawy są rozpatrywane w ciągu 24 godzin od złożenia wniosku. Jeśli sąd uzna, że polityk w trakcie kampanii rozpowszechnia nieprawdziwe informacje, może ukarać go nawet nakazem wpłaty 100 tysięcy złotych na rzecz organizacji pożytku publicznego. Kukiz w swoich mediach społecznościowych zwrócił się również do Zembaczyńskiego, by przypomniał wszystkim, komu sprzedał swoją naleśnikarnię. Więcej na ten temat powiemy w jutrzejszych wydaniach Kuriera Opolskiego. Startuje jesienna ramówka TVP3 Opole. Od poniedziałku do piątku każdego dnia będziemy dla Państwa realizować 10 wydań Kuriera Opolskiego. Po przerwie na naszą antenę wraca również Opolskie o poranku. Nie zabraknie też reportaży oraz programów kulturalnych, politycznych, katolickich i rolniczych. Z kamerą zajrzymy nawet do opolskich lasów. Proszę zobaczyć, co tym razem przygotowaliśmy dla naszych widzów.
Codzienna dawka najświeższych informacji ze stolicy województwa, ale i różnych zakątków regionu. Kurier Opolski to obowiązkowy punkt jesiennej ramówki.
Jeden sezon taki mamy za sobą i to faktycznie się sprawdziło, że te serwisy cogodzinne już od 10:30 rano aż do 21:30 się bardzo sprawdzają, cieszą się dużą popularnością, a widzowie zaglądają do nas teraz często, bo co godzinę mogą usłyszeć nowe informacje z naszego regionu.
W co się ubrać i czy warto zabrać z domu parasol, tego dowiedzą się Państwo, oglądając prognozę pogody.
No, mamy nadzieję, że będziemy przedstawiać same dobre informacje. Nam zawsze zależy na tym, żeby mimo tego, że rzeczywistość, że ta pogoda może czasami dołować, nie zachwycać, to my staramy się wszystkie być w naszej pogodowej drużynie uśmiechnięte i przekazujemy nawet te gorsze informacje w całkiem miły sposób.
Jesienią nie zabraknie również informacji sportowych.
Cały czas będziemy trzymać rękę na pulsie tych najważniejszych wydarzeń sportowych w regionie. Od poniedziałku do piątku przed głównym wydaniem Kuriera Opolskiego o 18:25 Sport Opolski. Natomiast w niedzielę podsumowanie najważniejszych wydarzeń weekendu. Tam będziemy relacjonować te ważne wydarzenia.
Najświeższe informacje dla rolników przygotuje Małgorzata Parzonka. Agrokurier w każdą niedzielę o godzinie 11:20.
To program, który w naszej ramówce zagościł na stałe. Prezentujemy tam te najważniejsze informacje dla gospodarzy, ale dla wszystkich również osób, które są zainteresowane tym, co dzieje się na wsi. I prezentujemy tam m.in. bieżące nabory wniosków, które trwają w Agencji Restrukturyzacji, rządowe programy wsparcia, ale właśnie różne też ciekawostki z życia wsi, takie jak dożynki, różne ludowe tradycje.
Na antenie pojawi się także Strefa Kultury. W co drugi wtorek o 19:10 Anna Święcicka zaprasza na relacje z najciekawszych wydarzeń kulturalnych.
Już we wrześniu aż 3 premiery teatralne, ponadto Opolski Festiwal Fotografii, więc mnóstwo pięknych wystaw fotograficznych przed nami. Również rozpoczęcie kolejnego sezonu w Filharmonii Opolskiej, ale to oczywiście nie wszystko. Będziemy też zaglądać do mniejszych miejscowości, a nie tylko tych wielkich instytucji kultury, ponieważ tam też się sporo dzieje.
Nasi widzowie mogą liczyć na piękne wystawy, wspaniałe koncerty i rozmowy z nietuzinkowymi artystami.
Miłośników dobrego reportażu zapraszamy przed telewizory w czwartki. O 19:10 emitowany będzie program Ludzie, Sprawy, Historie.
7 września zapraszam Państwa na pierwszy reportaż z cyklu Ludzie, Sprawy, Historie. I zobaczymy w tym reportażu opowieść o niezwykłej kobiecie, która została ostatnio uhonorowana nagrodą Róża Opolszczyzny. Jest to pani dyrektor Środowiskowego Domu Samopomocy w Kluczborku. No i w tym reportażu poznamy działalność pani dyrektor, poznamy tą osobę, poznamy ludzi, którym ona pomagała.
Podróż po lasach Opolszczyzny zabiorą Państwa Małgorzata Parzonka w programie Odczarowany Las oraz Natalia Janus-Hempel w programie Las All Inclusive. Emisja w soboty o 19:00 tuż po głównym wydaniu Kuriera Opolskiego.
Program Odczarowany Las to taki program, w którym chcemy obalać różne mity, które krążą w społeczeństwie na temat pracy leśników, lasów państwowych. Pokazujemy, jak naprawdę wygląda zrównoważona gospodarka leśna. Towarzyszymy leśnikom w ich codziennej pracy, zaglądamy również w różne leśne zakamarki. Między innymi ostatnio chociażby towarzyszyliśmy zbieraczom jagód. Teraz przed nami między innymi zbiory grzybów.
Jeśli widzowie czują się już stęsknieni za wakacjami albo nie mieli okazji być na wczasach All Inclusive, no to oglądanie najnowszych odcinków programu Las All Inclusive na pewno im tę stratę zrekompensuje. Jesteśmy na półmetku. Przed nami jeszcze połowa nadleśnictw w naszym regionie. Zobaczymy najpiękniejsze miejsca na leśnej mapie Opolszczyzny. Nie zabraknie wiedzy i rozrywki.
W jesiennej ramówce nie mogło zabraknąć programu z odrobiną ironii i humoru. Na felietony Zbigniewa Górniaka zapraszamy w każdy piątek o 19:08.
Utarło się, że wakacje to jest taki okres ogórkowy, w którym nic się nie dzieje. Tymczasem ostatnie lato to można powiedzieć samo gęste. Więc ja się czuję trochę jak ten kucharz, który stoi nad garem fantastycznej zupy, miesza i on ciągle coś wrzuca, przyprawia, wrzuca, przyprawia, a nie ma kogo nią poczęstować. Więc teraz od piątku będę swoją dwuminutową chochelką nalewał wam, proszę państwa, smaczne felietony.
Od poniedziałku do piątku o 18:55 emitowana będzie Rozmowa Dnia, w której poruszane są najważniejsze tematy z kraju i regionu, a polityczne dyskusje z opolskimi politykami powracają w programie W Centrum Uwagi w każdą sobotę o godzinie 10.
To będzie sezon bardzo gorący, szczególnie pierwsze tygodnie bezpośrednio poprzedzające wybory parlamentarne. Będzie z całą pewnością wiele sporów, będzie z całą pewnością wiele gorących tematów. Pierwsze wydanie już 9 września i z całą pewnością wtedy politycy chętnie z takim dużym animuszem rzucą się w ten wir dyskusji, które uwielbiają w naszym programie.
Transmisja mszy świętej w każdą niedzielę o godzinie 10, a w co drugą niedzielę o 11 program Hanny Honisz Oblicza Wiary.
Wszystkich, którzy nie mogą uczestniczyć we mszy świętej ze względu na wiek lub stan zdrowia, zachęcam do oglądania transmisji na naszej antenie w każdą niedzielę o godzinie 10.
A zaraz po niej magazyn Oblicza Wiary. W pierwszym odcinku relacja z peregrynacji relikwii świętej Tereski od Dzieciątka Jezus, która obiecała syłać deszcz róż dla wszystkich, którzy poproszą ją o pomoc.
A już od 11 września, punktualnie o godzinie 8, witać będziemy się z Państwem w programie Opolskie o poranku.
Widzowie bardzo oczekiwali powrotu poranków, mieliśmy mnóstwo maili, telefonów. Widzowie mówili, że chcą porannego programu, lubią zaczynać dzień z TVP3 Opole i ja jestem bardzo dumny, że te poranki wracają. Każdy z widzów może oglądać TVP3 i przez cały dzień być ze swoim regionem, ze swoją regionalną telewizją. To jest naprawdę nowa jakość i coś, czego do tej pory w regionalnej telewizji nie było.
Jesienna ramówka rusza już 4 września. Zachęcamy, by spędzić ten czas z TVP3 Opole. W końcu jesień w telewizji jest pełna barw, niezależnie od aury.
W kościele w Łosiowie poświęcono dziś obraz mistyczne zaślubiny świętej Katarzyny. Barokowe dzieło zostało niedawno odnalezione i poddane renowacji.
Obraz, który właśnie przeszedł renowację, skrywa wiele tajemnic. Prawdopodobnie pochodzi z XVIII wieku.
Gdzieś ksiądz znalazł ten obraz w kościele.
Składaliśmy się, <laughs> chcieliśmy pomóc przy odnowieniu tego obrazu. Bardzo się cieszymy, że w ogóle znaleziony został ten obraz i będzie powieszony w naszej parafii.
A znaleziony został w kościelnym składziku, dawnej loży kolatorskiej, a więc związanej z fundatorem kościoła. Świątynia należała do zakonu Joannitów, który przez wieki miał w Łosiowie swoją komandorię. To prawdopodobnie zakonnicy sprowadzili tam obraz nawiązujący do kultu świętej Katarzyny Aleksandryjskiej.
W wieku 20 lat, tak jak przedstawia sam obraz, miała właśnie te mistyczne zaślubienie, co możemy zobaczyć po dłoniach, gdzie Pan Jezus dotyka jej dłoni, palca, jako dzieciątko oczywiście Jezus, zostawiając według, jak mówią hagiografowie, złotą obrączkę, którą widziała tylko ona. W ten sposób stała się tą dziewicą, oblubienicą tutaj na ziemi dla Chrystusa.
Trwa ustalanie autorstwa obrazu. Tymczasem zabytkowy kościół w Łosiowie czeka renowacja.
Udało się pozyskać środki z Polskiego Ładu i myślę, że wspólnymi siłami uda się doprowadzić to dzieło do szczęśliwego finału.
Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.
9 zespołów złożonych z rodzica oraz dziecka stanęło na starcie opolskiego wyścigu wózków. Choć każda drużyna chciała osiągnąć jak najlepszy wynik, to najważniejsza była dobra zabawa.
To jest drugi wyścig wózków. Pierwszy był na pikniku, który był organizowany po pierwszej edycji. Wyścig wózków to raczej spacer z wózkami. Będzie o puchar dyrektora klinicznego centrum.
Podstawą jest posiadanie wózka i małego dziecka.
Będzie to wyścig, czyli chód z wózkiem. Absolutnie ze względu na bezpieczeństwo nie wyrażamy zgody na to, żeby były, załóżmy, biegi. To będzie odcinek nad fontanną, alejki nad fontanną. Rozstawione są panie animatorki, które będą bardzo dokładnie sprawdzały, czy ktoś biegnie z wózkiem, czy też idzie. Jeżeli ktoś będzie chciał biec z tym wózkiem, zostanie zdyskwalifikowany. Przestrzegamy tego bardzo mocno.
Super się bawiłem. Pierwszy raz jesteśmy na takiej imprezie. W sumie żeśmy dowiedzieli się z portalu internetowego i cieszymy się, żeśmy przyjechali.
Do serca przytul psa, weź na kolana kota, przekonują wolontariusze Opolskiego Miejskiego Schroniska dla Bezdomnych Zwierząt. Instytucja zorganizowała po raz kolejny dni otwarte i przekonuje do adopcji. Jak to zrobić, sprawdzał Wojciech Bularz.
Nie trzeba być wolontariuszem, aby zrobić coś dla podopiecznych opolskiego schroniska. Pan Paweł przejechał na rowerze z Zakopanego do Ustki. Po drodze zbierał pieniądze na placówkę.
Udało się bardzo dobrze, prawie 3,5 tysiąca złotych zebraliśmy, także świetnie, wszystko super zagrało. Podróż była bardzo dobra, ludzie się bardzo zaangażowali do projektu i wyszło świetnie.
Zaangażowani byli też Opolanie odwiedzający schronisko podczas dni otwartych. Jak podkreślają, nie trzeba adoptować zwierząt, aby im pomóc.
Wesprzeć je w karmę lepszej jakości, bo to są też pieski schorowane. Dlatego głównie też chyba po to, żeby przywieźć im coś dobrego.
Choć nie da się ukryć, że wśród osób, które przyszły do schroniska, nie brakowało tych, które marzą o czworonożnym przyjacielu.
Ciągle naciska, żeby kupić jakiegoś pieska, czy wziąć ze schroniska, bo tak, upodobała sobie dzisiaj pieska Nero i po prostu cały czas męczy. Już była na spacerze i zastanawiamy się cały czas.
Ale od chęci do adopcji droga daleka. Najpierw czworonoga można wstępnie zarezerwować, potem odbyć rozmowę z pracownikami schroniska. Przedadopcyjne wizyty pozwolą przemyśleć odpowiedzialność, którą bierze się za nowego członka rodziny. Proces kończy adopcja i dom dla czworonoga, których w schronisku nie brakuje.
Bardziej potrzebujące są tutaj, jeśli chodzi o adopcję, koty, bo jest to niestety sezon na kocięta i tych kotów jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Kuleje tu sterylizacja, która zapobiegałaby tej bezdomności, jeśli chodzi o koty.
Jak podkreślają wolontariusze, dla osób, które chcą zaadoptować zwierzaka ze schroniska, dni otwarte trwają przez cały rok. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, a teraz zapraszam na kolejne informacje z regionu w skrócie.
W Dębskiej Kuźni zapaliła się przydomowa kotłownia oraz składowany w niej opał. Szybka akcja strażaków pozwoliła opanować pożar. Ogień nie wydostał się poza kotłownię. Na szczęście nikt nie odniósł obrażeń. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo na naszej stronie internetowej opoletvp.pl. Każdego roku ponad 8 milionów ludzi umiera z powodu palenia tytoniu, co czyni go jednym z największych zagrożeń dla zdrowia publicznego, informuje Światowa Organizacja Zdrowia. Najwięcej konsumentów papierosów mieszka w Chinach. Coraz więcej państw zaostrza walkę z nikotyzmem. Zdaniem resortu zdrowia istnieje ryzyko, że branża tytoniowa stworzy nową generację uzależnioną od nikotyny. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi zaprasza do udziału w konkursie Kobiety dla Polskiej Wsi. Jego celem jest uhonorowanie i promowanie pań działających na rzecz rozwoju obszarów wiejskich. Wyłonione zostaną laureatki w 9 kategoriach, takich jak na przykład kobieta kultury ludowej, kobieta innowacyjna czy kobieta w nauce. Zgłoszeń dokonywać mogą instytucje rolnicze, a także wójtowie, burmistrzowie czy sołtysi. Termin upływa 12 września. W regionie trwa winobranie. Do średniowiecznej tradycji prowadzenia winnic na Opolszczyźnie wraca się coraz częściej. Wrzesień natomiast jest miesiącem zbiorów. Uprawa winorośli prężnie rozwija się m.in. w opolskich Krzyżowicach. Bartosz Sadliński.
Dwuhektarową winnicę nieopodal brzegu odwiedziło 140 osób. Goście zainteresowani byli nie tylko degustacją gotowych produktów, ale także zbieraniem winogron.
Kuzyn po prostu zaprosił na zbieranie tego winogrona.
Bardzo fajnie, jestem już tutaj trzeci raz. Bardzo polecam.
Co skłoniło, żeby wrócić?
Co skłoniło? Atmosfera na pewno i zabawa na świeżym powietrzu.
Chęć skosztowania w każdej postaci <laughs> tych kiści.
Chyba też obcięcia.
Tak, oczywiście, pewnie. No człowiek tego nie ma na co dzień, więc sam relaks.
Bardzo pyszne, słodkie, powstrzymujemy się siłą woli od tego, żeby ich nie zjeść.
Trochę podjadacie.
No, niektórzy podjadają. <laughs> Ja wolę truskawki, ale...
To już trzecia odsłona winobrania. Od czasu pierwszej odsłony liczba uczestników wzrosła ponad trzykrotnie. Ze względu na gatunek uprawianej winorośli zbiory rozpoczęły się wcześnie.
No jest to kultywar niemiecki, bardzo popularny w Polsce. Jedna z naszych sztandarowych takich białych odmian, najczęściej sadzonych przez małe i przez większe winnice, więc no troszeczkę zaczynamy sobie ją przyjmować jako nasza.
A kiedy praca z sekatorem w dłoni dobiega końca, rozpoczyna się przetwórstwo.
Przerabiamy to na miejscu, robimy taki pokaz całego szypułkowania, czyli oddzielania tych zielonych końcówek szypułek od jagód. Będziemy degustować sok, no a później przechodzimy w winiarską zabawę, tak jak to jest w zachodnich krajach.
Fermentacja soku z winogron trwa około pół roku. Zasadniczo winiarstwo to zajęcie dla cierpliwych, także ze względu na długie oczekiwanie na zwrot z inwestycji. Jest to jednak wschodząca gwiazda, jeśli chodzi o rolnictwo i agroturystykę w regionie. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.
Ten materiał zamyka nasz główny serwis. Tuż po nim prognoza pogody, którą przygotowała i zaprezentuje Dominika Merta, a ja spotkam się z Państwem ponownie w wieczornym wydaniu Kuriera Opolskiego dziś o godzinie 22:30. Dziękuję za uwagę i życzę spokojnego, dobrego wieczoru.